Ani, to ja Aleks, i jest dzisiaj z nami Max. I, dzi- i jesteśmy już w Warszawie. Okej, widzowie, jesteśmy teraz na placu Piłsudskiego i tam widać Pałac Kultu- Kultury i Sztuki. Teraz idziemy, widzowie, do grobu nieznanego żołnierza. Tam go widać gdzieś. Tutaj się znajdują różne takie rzeczy, gdzie e, znaleźli gdzieś, ale nie piszą gdzie. Tak o tutaj one oto wyglądają. Okej, zobaczcie widzowie. Tutaj są dziurki w płocie, żeby zobaczyć, jak wyglądały fundamenty tego Pałacu Saskiego.
Z drugiej strony też są.
A tu jest grób nieznanego żołnierza. Tak tutaj oto wygląda to miejsce. Teraz idziemy do ogrodu Saskiego. Tak ten grób wygląda od tyłu. Zobaczcie. Tak to oto tutaj wygląda. Są tutaj takie ładne zdobienia. A tutaj jest taka duża, ładna fontanna. O, zobaczcie, tak oto wygląda. Zobaczcie widzowie, tak to ona wygląda tu. O, zobaczcie, tak oto ona wygląda. Taka duża bardzo jest. Wow. A tu się znajduje zegar słoneczny. Teraz idziemy na plac e, ten. Teraz idziemy na plac Piłsudskiego, Piłsudskiego, a później pójdziemy na Krakowskie Przedmieście. Zobaczcie widzowie, my tam patrzyliśmy przez dziurkę w tamtym płocie, a teraz zobaczymy tu przez dziurkę, no bo tutaj też był pałac, więc zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Wow, zobaczcie, tutaj widać te fundamenty. Tutaj też jest dziurka. Wow, fajnie to wygląda. A tam widzowie, zobaczcie, jest taka flaga Polski. O, zobaczcie widzowie, to jest cała makieta. Podświetlony jest ten grób nieznanego żołnierza. A to był ten ogromny pałac. Tu jest pomnik marszałka Piłsudskiego. Zobaczcie, tutaj nawet jest napisane Józef Piłsudski, pierwszy marszałek Polski. I tak wygląda tutaj jego posąg. Zobaczcie, idzie zmiana warty. Podążamy za tymi żołnierzami i idziemy na zmianę warty. Okej, widzowie, już tutaj czekamy na tych żołnierzy. Już się zbliżają. My tutaj na nich czekamy. Okej, widzowie, patrzymy.
A teraz tam ci wrócę. O,
Tak to wygląda tutaj z boku. Okej, widzowie, idziemy sobie tutaj taką dróżką troszeczkę pozwiedzać. Okej, jest taka grająca ławka.
No, no.
Zobaczcie, widzowie, tutaj jest dom posadzony przez jej królewską mość królową Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej Elżbietę drugą. Marzec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. I zobaczcie, to jest chyba te drzewo. Zobaczcie, widzowie, tutaj jest, stoi jakieś Ferrari. Zobaczcie, widzowie, tutaj są na górze takie lwy.